Witam wszystkich w, tych, w tej jakże sytuacji. Tak, płakałem. A jest to spowodowane tym, że najprawdopodobniej są to moje, jest to moje ostatnie wideo, jakie nagrywam na internet. Odchodzę w cień ze względu na bana na Twitchu permanentnego, którego najprawdopodobniej nie uda mi się odwołać. Chciałbym wiedzieć, że ten rok, a w zasadzie pół roku, był dla mnie czymś pięknym. Dzięki wam, widzowie. Dziękuję, że się mogę z wami świetnie bawić. Że miałem z kim pogadać. I dziękuję przede wszystkim Rybsonowi i Szklanej, którzy dali mi to tak przysłowiowe pięć minut, które mam nadzieję, że wykorzystałem i ich nie zawiodłem. Dziękuję. Przepraszam. Dziękuję za te wszystkie klipy i mam nadzieję, że wielu osobom rozweseliłem, bo taka była moja rola w internecie, żeby pokazać, że my jako osoby niepełnosprawne też możemy coś znaczyć, że też możemy rozweselać ludzi, a nie trzeba na nas patrzeć przez pryzmat błędów, jakie robimy, pokroju reszty osób niepełnosprawnych, których nie będę tu wymieniał. Wiecie, o kogo mi chodzi. O tą dwójkę. Wiele zawdzięczam Rybsonowi, bo to gdyby nie on, to ja mnie by nie zauważył nikt w internecie. I w sumie gdyby nie wy, widzowie, gdybyście nie dali mi szansy, to nie byłbym tutaj dzisiaj z wami i nie nagrywałbym tego, tylko siedziałbym gdzieś zachlany z kolegami, tak jak to miało miejsce przed streamingiem. I muszę wam też coś wyznać, jak już tutaj gadam. Miałem parę sytuacji kradzieżowych w swoim życiu, przyznaję się do nich.
Na szczęście nie złapano mnie na ani jednej z nich. Ale zapytacie się, czemu to robiłem? No bo po prostu moje życie było nudne. Moje życie wyglądało w ten sposób, że spałem do szesnastej, wstawałem, jadłem, żyłem z tej renty tysiąc sześćset złotych. Yy, grałem, no albo wychodziłem z kolegami, piliśmy coś, coś się zajarało, coś mocniejszego. I do momentu, aż nie dostałem tej szansy życiowej, czyli TikTok. Tam zacząłem streamować, co prawda też się zdarzały wypady z kolegami, ale w mniejszych ilościach. Yy, Potem pierwsze jakby klipy u Merganiego, czyli oglądanie TikToków, gdzie byłem zauważany, gdzie mnie zauważył. Śmiał się wtedy, jeszcze nie wiedział wtedy, że będę na Twitchu. Yy, No i yy, jakby zauważenie przez samego Rybsona, za, za co mu bardzo dziękuję, i dokończenie przez Szklaną. Gdyby nie oni, to tak jak mówię, nie byłoby mnie tutaj dzisiaj z wami. Yy, No i spotkaliśmy się z Merganim na Five City, sam w to nie wierzyłem, że kiedyś tam dojdę. No a koledzy poszli w bok. Dzwonili do mnie. Dawaj tu na browara, tu na to. Ja mówię, stary, ja mam wi- widzów do rozweselania. Ja mam, ja mam teraz co robić w domu. Bo po prostu ja wolałem z wami siedzieć, z wami, z czatem i co prawda były osoby, które mnie hejtowały, ale mimo to miałem z kim popisać, z kim pogadać. I to, to było cool. I przede wszystkim wy się bawiliście, dam, wam dawałem radość, świece niezapomniane chwile, momenty, wszystkie wygłupawki, śpiewy, tańce. Mam nadzieję, że to zapamiętacie w samych najlepszych chwilach. A ja niestety na dzień dzisiejszy odchodzę w cień. Nie wiem, czy się kiedyś jeszcze spotkam. Najprawdopodobniej wracam do starego życia. Ale najlepsze było i tak w moim życiu to, że, że mogłem wreszcie pójść do babci na przykład. Dać jej to dwa tysiące złotych. Popatrzeć ten, na ten uśmiech jej, jak ona to brała.
Jak była zadowolona, że wreszcie, że wreszcie coś jej się od życia należy, a nie tylko ta osoba za ścianą, wiecznie pijana codziennie. Ale to już pomijając ten fakt. I to wszystko dzięki wam, widzowie. Dzięki wam. Byłem innym człowiekiem. Serduszko dla was. No nikt się nie, nie spodziewał, że to pójdzie w tą stronę. Mam nadzieję, że nikogo nie zawiodłem. Że mi wybaczycie, że tak się stało. I najbardziej ze wszystkim szkoda mi jest tej babci. Co, co wiecie, co przyzwyczajona była do tego, że mogła sobie kupić to, że mogła sobie kupić to, że była zadowolona, że coś jej się od życia należy. I co ja mam teraz powiedzieć? Słuchaj babciu, bo, bo mi została tylko renta, tysiąc trzysta złotych. Chciałem, żeby ona też się cieszyła z życia. Mam trochę odłożonych pieniędzy. To są ostatnie pieniądze, jakie mam w stanie zainwestować. I te pieniądze zainwestuję w rozwój swój. Też część oddam babci oczywiście, bo jej się należy. Wiem, że bywało różnie między nami, ale ja kocham moich dziadków, kocham moją babcię. I chciałem, żeby żyła jak najdłużej. Oczywiście też bez przesady, bo żeby na przykład żyła czterysta lat, to te, te, tego jej nie życzę, no bo no jednak jest to udręka potem, tak? No ale żeby, żeby żyła, żeby żyła przede wszystkim. Jak najdłużej. No i mam nadzieję, że tak jak mówię, się gdzieś jeszcze spotkamy, ale niestety najprawdopodobniej jedynie gdzie się spotkamy to za kilka lat, jak tfu, tfu, nie daj Boże babci zabraknie. Pod ławką, jak już wszystko, wszystko mi będzie jedno i wrócę do starego życia, czyli tego, tego kim byłem przed streamami, czyli no, picie alkoholu do umiaru. Wiem, nie wyglądam jakbym pił. Otaczanie się w złym towarzystwie, jaranie różnego rodzaju specyfików, życie, od spanie do osiemnastej, szesnastej. Nic nie mam, będąc wrakiem człowieka. Jest jeszcze jedna taka sprawa, o której wam nie mówiłem. Grałem dobrą minę do złej gry. Może większość z was się domyśliła po moim zachowaniu, dlaczego to tak wygląda. A mianowicie borykam się z depresją, tak. Borykam, borykam się z depresją.
I ta depresja, tą depresję, yy, ona znikała w internecie, tak? W internecie, w internecie cieszyłem się, wreszcie otworzyłem się na ludzi. I, e, no i miałem sens życia, tak? Miałem jakikolwiek sens życia, że mam, że robię to dla kogoś, że wy macie z tego zabawę. Ja się też cieszyłem, że wreszcie ktoś mnie docenił w życiu. E, no i co? No i najprawdopodobniej wrócę do tego wszystkiego. No ale najwidoczniej tak musiało się stać. Mam nadzieję, że hejterzy dopięli swego i że jesteście w końcu zadowoleni. A ja mam nadzieję, że wy widzowie prawdziwi i wy streamerzy, pamiętajcie, nie poddawajcie się, bo to najgorsze, co możecie zrobić, i wierzcie w marzenia. Wierzcie w marzenia, możecie być kimś wielkim, tylko trzeba chcieć. Ostatnie serduszko dla was. Kocham was.